Hello! Witam z powrotem na kanale Violetta Pugh. Dziś pokażę Wam, jak poprawnie przeczytać i zapisać daty w języku angielskim. Obejrzyjcie dokładnie cały odcinek, ponieważ na końcu będzie krótki test, oczywiście z dat, i zobaczymy, ile się nauczyliście. Są dwa główne sposoby na powiedzenie i zapisanie dat w języku angielskim, a różnice te występują głównie pomiędzy amerykańskim i brytyjskim angielskim. Pomimo że na moim kanale nauczam tylko brytyjskiego angielskiego, to postanowiłam o tym wspomnieć, abyście wiedzieli, że coś takiego istnieje i abyście mogli uniknąć pomyłek w przyszłości. Amerykanie, podając datę, najpierw podają miesiąc, następnie podają dzień, a na końcu podają rok. Brytyjczycy robią to dokładnie tak samo jak my, Polacy, podając najpierw dzień, następnie miesiąc, a na końcu rok. I tak na przykład Brytyjczyk powie Today is the tenth of September twenty twenty-one, a Amerykanin powie Today is September tenth, twenty twenty-one. W takiej sytuacji trzeba bardzo uważać, gdy zapisujemy daty tylko liczbami, ponieważ Brytyjczycy zapiszą tę datę tak, a Amerykanie tak. I jest to dokładnie ta sama data. Data zapisana przez Amerykanina może być przeczytana przez Brytyjczyka jako dziewiątego października. Więc jak widzicie, istnieje duże prawdopodobieństwo popełnienia pomyłki. I gdy macie znajomych lub prowadzicie interesy z osobami z Ameryki i z Wielkiej Brytanii w tym samym czasie, to lepiej jest zapisać miesiąc słownie, aby uniknąć tych pomyłek. O tak. Lub zapisać miesiąc skrótem. O tak. Ale o miesiącach dokładnie powiemy za chwilkę. Jak zapewne zauważyliście, to pomimo że zapisałam tenth September twenty twenty-one, to powiedziałam the tenth of September twenty twenty-one. Nie musicie zapisywać the oraz of, ale musicie je wypowiedzieć na głos. Jak je pominiecie i powiecie Today is tenth September twenty twenty-one, to każdy Was zrozumie, lecz brzmi to troszeczkę dziwnie i nienaturalnie. I chcę tu podkreślić, że poprawnie jest the tenth of September twenty twenty-one z tym the i of. To popatrzmy, jak czytają i zapisują daty Brytyjczycy.
Pierwszą ważną rzeczą, której zawsze musimy pamiętać, to to, że do dat w języku angielskim zawsze używamy liczebników porządkowych. I oto szybkie przypomnienie, co to są liczebniki porządkowe, no i co to są liczebniki główne. Więc liczebniki główne, po angielsku cardinal numbers, to one, two, three, four, five, six i tak dalej. A liczebniki porządkowe, po angielsku ordinal numbers, to first, second, third, fourth, fifth, sixth. Widzicie różnicę? Liczebniki porządkowe opisują kolejność i po polsku używamy ich dokładnie tak samo do dat, jak robimy to w języku angielskim. I po polsku nie powiemy jeden maja, tylko powiemy pierwszego maja, prawda? Liczebniki porządkowe w języku angielskim charakteryzują się tym, że dodajemy do nich końcówkę tychy, czyli f. Lecz również istnieją wyjątki i jeśli chcielibyście powtórzyć sobie liczebniki porządkowe, to zapraszam do mojego filmiku o liczebnikach porządkowych, do którego link zamieszczę tutaj na górze. Oczywiście dodam go pod spodem w opisie, no i zamieszczę go na końcu tego odcinka. A oto wszystkie miesiące w języku angielskim. Poprosiłam mojego kolegę Jacka, aby je dla Was przeczytał, używając swojego pięknego brytyjskiego akcentu. Powtarzajcie po Jacku, aby poćwiczyć wymowę.
January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December.
Proszę pamiętajcie, że miesiąc w języku angielskim zapisujemy zawsze wielką literą. Bardzo często o tym zapominamy, ponieważ w języku polskim miesiące zapisujemy małą literą. Kolejną rzeczą, która sprawia nam troszkę kłopotów, jest czytanie roku w języku angielskim. I tak, gdy chcemy przeczytać rok sprzed milenium, czyli sprzed roku dwa tysiące, to rok ten podzielimy na dwie części i rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi po angielsku to nineteen eighty-two, czyli dziewiętnaście osiemdziesiąt dwa, a nie tak jak robimy to po polsku tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa. Popatrzmy na więcej przykładów. Rok tysiąc sześćdziesiąty szósty to po angielsku ten sixty-six, czyli dziesięć sześćdziesiąt sześć. Rok tysiąc pięćset dwudziesty pierwszy to fifteen twenty-one, czyli piętnaście dwadzieścia jeden. Rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty czwarty to nineteen fifty-four, I może jeszcze jeden przykład. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy to nineteen ninety-eight, czyli dziewiętnaście dziewięćdziesiąt osiem. Rok dwa tysiące przeczytamy two thousand, czyli po prostu dwa tysiące, ponieważ tego nie ma jak podzielić. Ale po roku dwa tysiące sprawa niestety się troszkę komplikuje, ponieważ od tego momentu rok możemy przeczytać na dwa sposoby. Pierwszy sposób to możemy rok podzielić na pół, tak jak to robiliśmy do tej pory. I oto przykłady. Rok dwa tysiące pierwszy to twenty oh one, dwa tysiące czwarty to twenty oh four, a rok dwa tysiące siódmy to twenty oh seven. Proszę pamiętajcie, aby przy latach pomiędzy dwa tysiące jeden i dwa tysiące dziewięć, czyli dwa tysiące jeden, dwa, dwa tysiące trzy, cztery, dwa tysiące pięć i tak dalej, wyraźnie powiedzieć to O, które w tym wypadku oznacza zero. Ponieważ gdy rok dwa tysiące jeden, twenty oh one, przeczytamy jak twenty-one, czyli bez tego O, to wyjdzie nam liczba dwadzieścia jeden, twenty-one. Rok dwa tysiące siedemnasty przeczytamy jak twenty seventeen, a dwa tysiące dwudziesty pierwszy przeczytamy jak twenty twenty-one. Drugi sposób czytania roku to możemy zrobić to tak, jakbyśmy czytali liczbę, czyli dokładnie tak, jak robimy to po polsku. I tak na przykład rok dwa tysiące pierwszy przeczytamy two thousand and one. dwa tysiące czwarty to two thousand and four, a dwa tysiące siedemnasty to two thousand and seventeen, a dwa tysiące dwudziesty pierwszy to two thousand and twenty-one. I wydaje mi się, że do czytania dat po tym dwutysięcznym roku, po milenium, Brytyjczycy częściej używają właśnie tego sposobu. Ważne jest, abyście pamiętali o tym and, czyli o tym i. Jeśli powiecie two thousand one bez tego and, to też zostaniecie oczywiście zrozumiani, lecz brzmi to troszeczkę dziwnie i niepoprawnie. Czyli mówimy two thousand and fifteen, two thousand and seventeen czy two thousand twenty-one. Proszę zauważcie, że jak mówimy powoli, to to and jest tak bardzo wyraźnie i dokładnie wymówione. Ale jak mówimy szybko, to to and zamienia się na coś na kształt n, n, czyli two thousand seventeen, two thousand twenty, two thousand twenty-one. Jego wcale tak dokładnie nie słychać, ale ono tam jest. To popatrzmy teraz na kilka dat. I tu znowu poprosiłam Jacka, aby je dla Was przeczytał. Powtórzcie je na głos. Zwróćcie uwagę, że za każdym razem Jack wymawia to the na początku daty oraz of pomiędzy dniem i miesiącem, pomimo że nie są one tam w ogóle zapisane.
The twenty-second of March, twenty fifteen. The twenty-second of March, twenty fifteen. The first of February, twenty twenty. The first of February, twenty twenty. The twelfth of July, nineteen ninety-seven. The twelfth of July, nineteen ninety-seven. The fifth of November, two thousand and nine. The fifth of November, two thousand and nine. The thirty-first of August, twenty eleven. The thirty-first of August, twenty eleven. The third of July, seventeen fifty-six. The third of July, seventeen fifty-six.
Chcę Wam jeszcze zwrócić uwagę na jedną rzecz, że w języku polskim do czytania dat używamy liczebników porządkowych i powiemy, że mamy rok dwa tysiące pierwszy czy dwa tysiące drugi, a w języku angielskim używamy liczebników głównych i powiemy, że mamy rok two thousand and one, czyli dwa tysiące jeden, a nie dwa tysiące pierwszy. Jak zapytać o datę? Jednym ze sposobów zapytania o datę jest What day is it today? Co dokładnie oznacza, jaki jest dziś dzień. Ale jest możliwe, że w odpowiedzi na to pytanie rozmówca poda Wam dzień tygodnia, ponieważ w pytaniu pada słowo dzień i może powiedzieć It is Monday lub Today is Monday. Oto wszystkie dni tygodnia oraz ich piękna brytyjska wymowa zaprezentowana przez Jacka. Posłuchajmy.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Na pytanie What day is it today? Rozmówca również może podać Wam tylko dzień miesiąca i może powiedzieć It is the second. A gdy chcecie zapytać konkretnie o datę, to najlepiej w pytaniu użyć słowa data, czyli date. Można to zrobić na trzy sposoby i oto one. What date is it? What's the date today? What is today's date? Wszystkie trzy pytania znaczą dokładnie to samo, czyli jaka jest dziś data. A oto możliwe odpowiedzi. It is the fifteenth. It is the fifteenth of March. The date is the fifteenth of March. Lub today is the fifteenth of March. I to wszystko, co musicie wiedzieć o datach. Mam nadzieję, że wiele nauczyliście się z tego odcinka i jeśli tak, to poproszę o łapkę w górę. No i oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału, o ile jeszcze tego nie zrobiliście. No to teraz mały test, który składa się z jedenastu zadań. Ale zanim zaczniecie, to proszę przygotujcie sobie kartkę i długopis. Mogą Wam się przydać. Gotowi? To zaczynamy. Pytanie pierwsze. Na ekranie widzicie trzy daty. Jack wypowie jedną z nich, a waszym zadaniem jest wskazać, którą z tych dat powiedział Jack. Jack powtórzy tę datę dwa razy. Posłuchajmy.
The fourteenth of May, nineteen eighty. The fourteenth of May, nineteen eighty.
A oto odpowiedź. Pytanie numer dwa. Jest ono podobne do tego poprzedniego. Proszę wskazać, którą datę powiedział Jack. Posłuchajmy.
The twentieth of June, nineteen ninety-seven. The twentieth of June, nineteen ninety-seven.
Oto odpowiedź. I jeszcze jedno tego typu pytanie. Pytanie numer trzy. Wskaż datę wymienioną przez Jacka. Posłuchajmy.
The thirtieth of November, nineteen fifty. The thirtieth of November, nineteen fifty.
Oto poprawna odpowiedź. Pytanie czwarte. Jack wypowie datę, którą powtórzy dwa razy. Proszę zapisz datę wymówioną przez Jacka.
The seventeenth of September, nineteen sixty-seven. The seventeenth of September, nineteen sixty-seven.
A oto odpowiedź.
Pytanie piąte jest podobne. Jack powie datę dwa razy. Proszę, zapisz tę datę powiedzianą przez Jacka. Posłuchajmy.
The eighth of August two thousand and four. The eighth of August two thousand and four.
A oto poprawna odpowiedź. I jeszcze jedno pytanie tego typu. Pytanie szóste. Proszę, zapisz datę powiedzianą przez Jacka. Posłuchajmy.
The second of December nineteen ninety-nine. The second of December nineteen ninety-nine.
A oto poprawna odpowiedź. Pytanie numer siedem. Na ekranie widzisz datę. Po wysłuchaniu instrukcji włącz pauzę i zatrzymaj filmik. Wypowiedz tę datę na głos. Nie zapomnij o tych dodatkowych słówkach the oraz of. Jak już to zrobisz, proszę włącz play i odsłuchaj, jak została ona przeczytana przez Jacka. Jeśli zrobiłeś to inaczej, to proszę powtórz po Jacku, aby poćwiczyć poprawną wymowę. Are you ready? To teraz Twoja kolej. Oto jak wypowiedział tę datę Jack.
The fifteenth of April nineteen sixty-seven. The fifteenth of April nineteen sixty-seven.
Pytanie numer osiem jest podobne do poprzedniego. Wypowiedz na głos datę, którą widzisz. Jak już to zrobisz, proszę włącz play i odsłuchaj, jak została ona przeczytana przez Jacka. Jeśli zrobiłeś to inaczej, to proszę powtórz po Jacku, aby poćwiczyć wymowę. To teraz Twoja kolej. Oto jak wypowiedział tę datę Jack.
The eleventh of October fourteen ten. The eleventh of October fourteen ten.
I jeszcze jedno pytanie tego typu, pytanie numer dziewięć. Wypowiedz na głos datę, którą widzisz. Jak już to zrobisz, porównaj swoją wymowę z Jacka i jeśli zrobiłeś to inaczej, to proszę powtórz po Jacku, aby poćwiczyć poprawną wymowę. Ready? Go ahead. Oto jak wypowiedział tę datę Jack.
The twentieth of June nineteen ninety-seven. The twentieth of June nineteen ninety-seven.
Pytanie dziesiąte. Proszę odpowiedz na pytanie. What date is it today? Możecie powiedzieć today is i podać datę. No to teraz Twoja kolej.
I już ostatnie, zadanie numer jedenaście. Proszę odpowiedz na pytanie. When is your birthday? Kiedy są Twoje urodziny? Wy możecie odpowiedzieć My birthday is i podać datę. No to teraz Twoja kolej. Well, well done! Mam nadzieję, że wiele się nauczyliście z tego odcinka i zachęcam Was bardzo serdecznie do obejrzenia filmików o liczebnikach głównych i liczebnikach porządkowych. I linki do nich znajdziecie właśnie tutaj. Znajdziecie tam wszystkie potrzebne informacje dotyczące liczebników w języku angielskim. A ja Wam bardzo dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku. Bye!